Cześć, w tym filmie moja krótka opinia na temat trzech akumulatorowych elektronarzędzi marki Dedra do obróbki drewna. Zaczniemy od pilarki tarczowej na tarczę sto sześćdziesiąt pięć milimetrów ze standardowym otworem dwadzieścia milimetrów, a więc łatwo będzie można dopasować inne tarcze, jeżeli ta nam się zużyje, lub inne do innych rodzajów cięć. Tutaj ta tarcza ma dwadzieścia cztery zęby, a więc jest taką tarczą, powiedziałbym, uniwersalną. Tą pilarką możemy się w drewno zagłębić na głębokość pięćdziesięciu pięciu milimetrów pod kątem prostym, natomiast pod kątem czterdziestu pięciu stopni na głębokość czterdziestu milimetrów. Kąt cięcia regulujemy, odkręcając tą nakrętkę motylkową z przodu i zakres mamy od zera do pięćdziesięciu stopni. Z tyłu również mamy taki motylek i za pomocą tej śruby regulujemy głębokość cięcia. Jak już jestem tutaj przy stopie, to trzeba powiedzieć, że stopa jest bardzo sztywna, dosyć gruba. Trzeba o tym pamiętać, bo to jest podstawa w każdej pilarce. Jeżeli chcemy równo dobrze ciąć pod kątem prostym, jeżeli te cięcia mają być precyzyjne, no to stopa musi być sztywna, nie może się uginać, jeżeli musi być odpowiedniej grubości lub odpowiednio mm, przeżebrowana, wzmocniona, tak jak to jest w tym przypadku. Od spodu stopa jest frezowana z połyskiem. Jak jestem z tyłu, to tutaj mamy schowek na klucz imbusowy. Kluczyk dosyć dobrze tutaj siedzi, ciasno, nie wylatuje, no i nie przeszkadza, kiedy trzymamy pilarkę, kiedy nią pracujemy. Tutaj w tym modelu tarczę mamy z lewej strony, a silnik z prawej. Jest to troszkę inaczej niż w poprzednich modelach pilarek, które testowałem. Z początku nie mogłem się do tego przyzwyczaić, myślałem, że to jest jakiś błąd, natomiast nie jest to żaden przypadek, jest to celowy zabieg. Ten sam zabieg możemy spotkać w pilarkach typu Makita czy Ryobi. Dzięki temu, że tarczę mamy z lewej strony i tutaj ta osłona tarczy jest do pewnego momentu, lepiej widać to miejsce, gdzie tarcza tnie, gdzie na przykład idzie po linii, niż jakby to było z prawej strony, gdzie, kiedy po prostu zasłania nam silnik. Pilarka jest silnikiem bezszczotkowym, a więc jest bardzo wydajnym elektronarzędziem, bym powiedział. Tutaj, kiedy zamontujemy akumulator cztery amperogodziny, to możemy naprawdę wykonać dużo cięć. I ogólnie rzecz biorąc, pilarka ta nie jest dużych rozmiarów, nie jest jakaś malutka, ten silniczek wcale nie jest taki malutki, tylko po prostu jej budowa, yy, powiedziałbym, jest dosyć taka przemyślana.
Nie ma tu żadnych zbędnych rzeczy. Tarczę mamy z lewej, to wylot również mamy z lewej, a więc jeżeli będziemy stali tak centralnie jakoś za pilarką, to wiadomo, że trociny polecą w nas. Jeżeli będziemy stali obok, szli razem z pilarką, to wtedy nie będzie najmniejszego problemu, chociaż i tak wiadomo, jeżeli tnie się pilarką, to czy wylot jest z prawej, czy z lewej, no to, to zawsze jest dużo trocin. Przycisk bezpieczeństwa oczywiście jest, blokada, pilarka przypadkowo nie powinna nam się uruchomić. Od góry jest ogumowana, ta guma nie jest aż taka wyczuwalna, nie jest wypuklona, jest bardziej taka wtopiona, cienka jest ta guma. Dodatkowy uchwyt również jest pogumowany i ta guma jest taka w stylu Dedry, tak jak y, radyjko i inne elektronarzędzia. Ona jest po prostu taka bardzo przyjemna w dotyku, taka ciepła, bym powiedział. Okienko podglądowe jest tutaj otwarte, nie ma żadnego znacznika. Niektórzy wolą tutaj z tą podziałką przez środek, kiedy mamy objętą linię, niektórzy wolą tak jak tutaj, kiedy mamy lepszy podgląd na linię, nikt, nic nam, nic nam tej linii nie zasłania i możemy na przykład poruszać się z lewej lub z prawej strony tej linii, a nie mieć ją tylko na środku. Szlifierka mimośrodowa na tarczę o średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów z ośmioma otworami w dysku w stopie, a więc mamy tutaj lepsze odsysanie pyłu. Jest ona silnikiem bezszczotkowym, a więc no jest, jest dosyć tam mocniejsza niż jakby była silnikiem szczotkowym. Mamy tutaj regulację prędkości obrotowej. Przycisk z prawej strony służy do włączenia szlifierki i do regulacji prędkości obrotowej, do zmienienia biegów po prostu. Mamy tutaj trzy biegi, na pierwszym sześć tysięcy, na drugim osiem i pół, na trzecim najszybszym jedenaście tysięcy obrotów, yy, na minutę, a wyłączamy szlifierkę przyciskiem zero. Szlifierka mimośrodowa, jak się większości osób wydaje, nie służy tak naprawdę do zdzierania powłok malarskich. Tak jak na przykład ja mam tutaj powłokę, lakierowany blat, lakierowane deski na czarno, no to żeby pozbyć się tej farby, zedrzeć ją, do, dostać się do surowego drewna, to nie używamy takich szlifierek mimośrodowych. Do takiego, do takiej pracy używamy szlifierek taśmowych lub jakichś innych dedykowanych do zdzierania powłok malarskich. Taka szlifierka mimośrodowa służy natomiast do wygładzenia drewna, na przykład po ostruganiu go lub po wygładzeniu drewna po lakierowaniu, po impregnacji, kiedy oczywiście lakier, impregnat jest już suchy i twardy, ale wiadomo, że zostaną tam nam w tej powłoce jakieś pyłki, kurze czy jakieś tam pozostałości z drewna. To wtedy na niewielkich obrotach, yy, bardzo delikatnym papierem o, o jak najwyższej gradacji możemy przejechać sobie taką szlifierką mimośrodową i wtedy nam się ta powłoka wyrówna i kiedy ją dotkniemy dłonią, no to ona po prostu będzie taka gładziutka jak szkło, jak lustro.
I wtedy możemy jeszcze raz pomalować. Takie szlifierki mimośrodowe są również używane, jeżeli chcemy sobie yy, przyszlifować gładź. W tym przypadku użyłbym to do gładzi, ale tylko jeżeli to naprawdę są jakieś tam mikro, mikro rzeczy do poprawki. Po prostu szkoda by mi było takiej szlifierki, bo ta szlifierka bardzo dobrze się spisuje przy pracy z drewnem. Przede wszystkim dlatego, że nie ma kabla i możemy sobie jeździć tak po deskach, po dowolnych kształtach. Nic nam się tutaj nie zaplącze, nie zahaczy. Nie najedziemy sobie na kabel, jeżeli szlifujemy w jakichś dziwnych pozycjach pionowo, na przykład jakąś ławkę. Tu mamy zbiorniczek do odsysania na pył, szmaciany. Wiadomo, że najbardziej efektywnie to będzie się robić odkurzaczem, natomiast tutaj też dosyć dużo zbiera tego pyłu dzięki specjalnemu pierścieniowi, który mamy naokoło i ten urobek jest tutaj odsysany. Nie w każdej szlifierce mamy coś takiego. Jeżeli szlifujemy surowe drewno, no to pył z takiego zbiorniczka możemy sobie gdzieś zostawić i po prostu połączyć go z kaponem i zrobić szpachlę do, do drewna, do zaszpachlowania tam jakichś ubytków w drewnie, w blacie, który robimy. Trzecim narzędziem jest strug, a więc narzędzie, które jest przeznaczone do obrobienia, do ostrugania, oheblowania surowej deski. Nie robimy tego szlifierką taśmową czy jakąś inną, chociażby się dało, ale dedykowany do tego jest strug, ponieważ nie kurzy się tak bardzo, nie męczymy się, jest to o wiele szybciej i lepiej. Potem dopiero ewentualnie możemy użyć szlifierki taśmowej lub mimośrodowej, aby jeszcze wygładzić tą strukturę po struganiu, żeby zniwelować tam ewentualne zadziory i progi, które powstały po przestruganiu takim strugiem. Szerokość strugania to osiemdziesiąt dwa milimetry. Strug ma regulację głębokości strugania od zera, od zera do półtorej milimetra. Wszystko robimy tutaj z przodu pokrętłem. Wylot trocin, wylot urobku może być z lewej lub z prawej strony. Przestawiamy to za pomocą tutaj tej dźwigienki. Strug jest akumulatorowy, a więc oczywiście ma swoje ograniczenia, jest silnikiem szczotkowym, ale jeżeli wyposażymy się w kilka takich akumulatorów, na przykład w trzy, no to już dosyć dużo będziemy mogli ostrugać. Będziemy śmiało mogli wykonać jakiś projekt. Mamy tutaj stopkę zabezpieczającą, dzięki której możemy bezpiecznie odłożyć ten strug, ale zawsze lepiej to odkładać, jak już się zatrzyma, mimo wszystko. Włącznik struga jest z blokadą, trzeba wcisnąć przycisk blokujący z lewej lub z prawej i dopiero jest możliwe uruchomienie struga. Ja ostrugałem nim kilka desek i muszę powiedzieć, że mimo że jest to silnik szczotkowy, a więc mniej wydajny niż bezszczotkowy, no to bardzo ładnie, bardzo fajnie się tym struga.
W ogóle nie czuć, nie czuć żadnego oporu przy struganiu, nawet na najgłębszej, nawet na najgłębszym możliwym ustawieniu półtorej milimetra. Narzędzia, które dzisiaj omówiłem, moim zdaniem są dosyć wydajne i fajnie się nimi pracuje. Napiszcie, co Wy sądzicie o tych elektronarzędziach, jakie Wy macie doświadczenia z tym systemem S A S plus All. Ja sieciowych elektronarzędzi z Dedry nie używałem, używałem tylko te z tego systemu. No i moim zdaniem, y, te tutaj są jak najbardziej w porządku.